Z ogromną radością witamy Was na podsumowaniu naszego projektu Łapy w Potrzebie, którego celem było zwrócenie uwagi na problem bezdomności zwierząt oraz realna pomoc potrzebującym czworonogom. Aby móc działać skutecznie, rozpoczęliśmy współpracę z Miejskim Schroniskiem w Bielsku-Białej. Przeszliśmy szkolenie i zostaliśmy wolontariuszami, co pozwoliło nam na aktywne wsparcie schroniska. Nasza kolejna wizyta w schronisku była bardzo pracowita. Sprzątaliśmy schronisko i pomagaliśmy w organizacji przestrzeni dla zwierząt. Równocześnie rozpoczęliśmy zbiórkę karmy i funduszy na rzecz bezdomnych zwierząt. Aby dotrzeć do jak największej liczby osób, postawiliśmy na aktywną promocję. Rozdawaliśmy ulotki, rozwieszaliśmy plakaty, zachęcaliśmy ludzi do wsparcia naszej inicjatywy. Dzięki znalezieniu sponsorów, którym z tego miejsca chcielibyśmy serdecznie podziękować, udało nam się przygotować wydarzenie. Podczas naszej prelekcji, która odbyła się dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku na Uniwersytecie Bielsko-Bialskim, mieliśmy ogromną przyjemność gościć wspaniałych specjalistów i organizacje, które na co dzień pomagają zwierzętom. Przedstawicieli Miejskiego Schroniska w Bielsku-Białej, behawiorystkę panią Nataszę, panią Joannę z Fundacji Psia Ekipa oraz panią Agnieszkę wraz z jej psem Kadim z ośrodka Dogo i Alpakoterapii Serce Psa i My, którzy przygotowali dla nas mały pokaz. Niewątpliwie był on jednym z najbardziej emocjonujących momentów wydarzenia. A na koniec, dla najbardziej uważnych słuchaczy, przygotowaliśmy konkurs z nagrodami. To dla nas ogromny zaszczyt, że wśród uczestników wydarzenia znalazł się także rektor Uniwersytetu Bielsko-Bialskiego, a nasze działania zostały objęte honorowym patronatem dziekana Wydziału Zarządzania i Transportu, co tylko potwierdza, jak ważny i potrzebny jest temat, który poruszyliśmy. Po zakończeniu prelekcji przyszedł czas na ostatni krok – podliczenie zebranych funduszy oraz przygotowanie darów dla schroniska i Fundacji Psia Ekipa. Z samej zbiórki udało nam się zgromadzić dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych. Wszystkie zebrane rzeczy i środki trafiły odpowiednio do Miejskiego Schroniska w Bielsku-Białej oraz do Fundacji Psia Ekipa. Z całego serca dziękujemy wszystkim, którzy przyczynili się do sukcesu naszego projektu. Sponsorom, gościom, uczestnikom wydarzenia oraz każdemu, kto wsparł naszą zbiórkę. To dzięki Wam udało nam się pomóc bezdomnym zwierzętom i dać im szansę na lepsze życie. Dziękujemy.